Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus przyszedł z Galilei nad Jordan do Jana, żeby przyjąć od niego chrzest, lecz Jan powstrzymywał go, mówiąc: to ja potrzebuję chrztu od ciebie, a ty przychodzisz do mnie? Jezus mu odpowiedział: ustąp teraz, bo tak godzi się nam wypełnić wszystko, co sprawiedliwe. Wtedy mu ustąpił. A gdy Jezus został ochrzczony, natychmiast wyszedł z wody, a oto otworzyły się nad nim niebiosa i ujrzał Ducha Bożego zstępującego jak gołębica i przychodzącego nad niego. A oto głos z nieba mówił: ten jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie. Oto słowo Pańskie. Moi drodzy, tę homilię dzisiejszą chciałbym oprzeć na tym środkowym tekście, mianowicie Jezus mu powiedział: ustąp teraz, bo tak godzi się wypełnić wszystko, co sprawiedliwe. Wtedy mu ustąpił. Otóż chodzi mi o tę uległość świętego Jana Chrzciciela wobec Pana Jezusa, która jest pewnym przejawem, no, pierwsze pokory, ale po drugie również wiary. Jan nie rozumie, o co chodzi. To, co jest sprawiedliwe, o czym Pan Jezus mówi, jest dla niego zakryte. To jest pewnego rodzaju tajemnica. Zresztą na tym polega wiara. Wiara polega na tym, że ja ufam komuś, kto jest większy ode mnie. To jest tak zwane ens po łacinie, czyli to jest byt pisany z dużej litery. I teraz ja wierząc w tego, który mnie stworzył, który mnie podtrzymuje w istnieniu, który mnie zbawił, wybawił mnie od śmierci, pozwala mi walczyć z grzechami poprzez sakramenty. Ja Jemu ufam, na Niego jestem skierowany moją duszą, czyli moim rozumem, pamięcią i wolą i odpowiadam na Jego poruszenia, jeżeli te poruszenia odczytuję. Odczytuję je w sumieniu, uczymy się o tym, odczytuję je w Piśmie Świętym, uczę o tym, że Pismo Święte, na czym ono polega, że ma te dwa pokłady, zewnętrzny i wewnętrzny. Poprzez zbiegi okoliczności, tak? Czyli o którym mówił podobno Einstein, że zbieg okoliczności jest to Pan Bóg przechadzający się incognito. Te wszystkie elementy, które poruszenia, wewnętrzne głosy mogą też być, mówiliśmy o snach, no różne te rzeczy, dotykamy ich w czasie homilii. Nie chcę tego teraz rozwijać. Chodzi mi o to, że jest to pewien rodzaj takiego czegoś, co Nie wyklucza mojego rozumu, bo ja mam obowiązek używać rozumu, bo jest on wkomponowany w moją duszę. I ja mam obowiązek wręcz rozeznawać, czy to jest płynie ze złego ducha, czy z dobrego ducha, co się dzieje i tak dalej, i tak dalej. Tak funkcjonuje osoba wierząca i nie chodzi ten wyświechtany frazes, który jest zresztą zrobiony specjalnie, żeby społeczeństwo z Panem Bogiem się rozstało, czyli osoba wierząca, wierzący niepraktykujący tak zwany. <laughs> Przyjechałem dzisiaj do was, siedzę sobie na przystanku. No i siedzę sobie w kurteczce sobie siedzę i odmawiam różaniec. Podchodzi do mnie pani i mówi: niech się pan nie martwi. Ja mówię, a czy ja wyglądam na zmartwionego? No może na niezmartwionego, ale na zamyślonego. Pan myśli. Ja mówię, no modlę się, proszę pani. A, no mówi, dobrze, dowie, to dobrze, mówi. To mówi, nawet mówi, do kościoła nie trzeba chodzić, tu mówi tylko tu, jak się tak człowiek w sercu pomodli, to wystarczy. Ja mówię, no, do kościoła też chodzę. A, widzi, to widać. Zadbany, przyzwoity. Jak się modli i chodzi do kościoła i taki zadbany i przyzwoity człowiek. To jest typowe takie mieszczańskie podejście do zagadnienia, tak? Więc mówię, że ten praktykujący, wierzący, niepraktykujący, to wystarczy się tam w serduszku pomodlić i chwacić. No nie, właśnie o to chodzi właśnie, że ja przychodzę na mszę świętą po to, żeby się z nim spotkać w sakramentach i w słowie. To jest między innymi jeden i złożyć mu ofiarę przez moją obecność i to funkcjonowanie. Ale to o to tu właśnie chodzi, że moja wiara nie jest pusta. Ja tu przez całe to Boże Narodzenie próbowałem to przybliżyć, dlatego że mam świadomość, że w Boże Narodzenie przychodzi wiele osób, które nie są zbyt często, tak to nazwijmy, tak? Może się Panu Bogu zbyt często nie narzucają. I to jest okazja, żeby im to pokazać, o co tu w tym wszystkim chodzi, w tych świętach i tak dalej, i tak dalej. Zakładam, że większość was albo wszyscy wiecie, o co chodzi, tylko chcę to jeszcze bardziej, no powiedziałbym, wyartykułować, że jak ja wierzę, to ja po prostu wiem, że jest ten, przez duże D, T pisane, ens, czyli byt, czyli Pan Bóg, który mnie prowadzi, który się mną opiekuje. Chociaż ja mogę nie rozumieć wielu rzeczy, które się dzieją. I tutaj w tym kontekście pojawi się Abraham. Chciałbym go przybliżyć troszeczkę, bo my jesteśmy wszyscy dziećmi Abrahama. W wierze. O tym mówi święty Paweł, o tym mówi święty Paweł w czwartym rozdziale listu do Rzymian.
Abraham wierzył w Boga Ela. To był w Mezopotamii Bóg ogólny, kosmosu, wszechświata. Wszyscy wierzyli w tego Ela, jakkolwiek by go nazwał. I Abraham doświadcza tego mistycznego dotknięcia, kiedy Pan Bóg do niego mówi, on to słyszy, rozeznaje, mówi: wyjdź z swojego miasta, z Ur Chaldejskiego, ja cię poprowadzę do ziemi płynącej mlekiem i miodem i będzie twoje potomstwo tak liczne jak gwiazdy na niebie. Abraham jest już w podeszłym wieku, Sara jego jest w podeszłym wieku, ona ma ponad 80, mówi, że to łono jest jakby obumarłe, więc on się zastanawia, jak to może być, jak to może się stać. Ale ponieważ doświadcza tego, o właśnie tego czegoś, że jest pociągnięty, zostawia to swoje miasto i idzie za tym głosem, idzie za tym prowadzeniem, jest prowadzony i wierzy mimo tego, że wszystko mówi, że to jest po prostu niemożliwe. Ja uwielbiam tekst w Piśmie Świętym, w kilku miejscach jest, między innymi w Księdze Liczb. Mówi, to kiedy Pan Bóg mówi, czy moja ręka jest za krótka, żebym ja to zrobił? To jest w Księdze Liczb na pewno i u Izajasza też jest ten tekst. To jest oczywiście, się później przekłada na Ewangelię, dla Boga nie ma nic niemożliwego, tylko chodzi o to, że kiedy ja staję wobec Niego, to staję wobec tajemnicy Jego działania. Tak jak stawał Abraham, który oczywiście miał problemy, bo miał tak, kocioł w tym domu, te dwie kobiety, czyli Hagar i Sarę, te się kłócą, zazdrosne. Jest to kwas, bo to on miał, i miał kwas w domu. Miał z tym bratem swoim Lotem, też tam się przepychanki były, bo ile, kto ma gdzie paść owce, to całe stado, to jest problemy zawodowe. Jest niebezpieczeństwo, kiedy jest na dworze faraona, etc. Jest ta cała sytuacja związana z Izaakiem. To jest człowiek, który funkcjonuje z problemami. To nie jest człowiek, że to jest, my bierzemy sobie historię, która jest no, taka cukierkowa, lukierkowa. Nie. To chodzi o to, że ja idąc z Panem Bogiem, wierząc Mu, ja się muszę zmagać ze swoimi problemami w domu, z ludźmi, którzy są mi nieprzychylni, z kwasem, z zazdrością, ze wszystkim, co jest możliwe. Ze swoją słabością również, ze swoim zwątpieniem, z lękiem. Przecież on przeżywa lęk, kiedy przycina tam te zwierzęta i mówi, że jest i tam jest taki mrok zapadł i on się wystraszył. To przecież to jest człowiek z krwi i kości. Tylko że jego wielkość polega na tym, że on zaufał, że poszedł mimo tego, że to, co przed nim Pan Bóg stawiał, to było dla niego, no, dla jego rozumu po prostu nieosiągalne. Bo tak rzeczywiście jest, że Pan Bóg Prowadząc, bo to jest wielka przygoda, kochani. To jest piękna, wspaniała przygoda. Bycie z Nim i bycie z Nim, przez Niego prowadzonym. Tylko, żeby można to było przeżyć, trzeba się zdobyć na odwagę wyjścia. Podjęcia, jak mam dotknięcia na przykład w sumieniu, czy w jakiejkolwiek innej formule, to żeby umieć to zrobić, wyjść takiego tego drobnomieszczańskiego, takiego małe, ale moje. To jest drobnomieszczaństwo. Mieć chleb na jutro, na pojutrze kasę. To mówił Ratzinger na ten temat. Że to jest drobnomieszczańskie takie podejście do zagadnienia, że ty nie masz odwagi podjąć czegoś, bo on tam cię będzie prosił, żebyś coś zrobił. W tym się zasadza cała, powiedziałbym, sztuka bycia i spotykania się z nim i bycia przez niego prowadzonym. To jest coś wspaniałego, naprawdę, to jest coś absolutnie wspaniałego, dlatego że on po pierwsze jest mistrzem suspensu, czyli zaskoczenia. Po drugie, ma absolutnie fenomenalne poczucie humoru. Naprawdę Pan Bóg ma wielkie poczucie humoru. Nie jest takim smutasem jak większość katolików w Polsce. Jak byłem w USA i pamiętam, <laughs> kiedyś mówiłem, w seminarium jeden z moich formatorów, ojców duchownych, powiedział, że jak jedzie do Rzymu, to on ma wrażenie, że ten Pan Jezus nie zmartwychwstał. Że on w tym grobie leży i tam już się rozpadł na części pierwsze i tyle tego. Bo wszyscy są tacy smutni, mają taką smutne miny. Ja sobie tak myślałem, ludu, to te człowieku, jaki ty jedziesz do Rzymu, jak oni ci te włosiaki są takie radosne i jeszcze na nich patrzysz, że oni są smutni, to ty przyjedź do Warszawy. Ty to zobaczysz, proszę ciebie, to co znaczy smutas. Katolik, tego wierzący, to znaczy, że to jest, że nie ma tej interakcji, że to jest takie przymulone, to jest takie właśnie, że nie ma tego spotkania. I dlatego chodzi mi o to, żeby kiedy mamy ten przykład Jana o tej uległości, to jest pewien rodzaj pewnej dyspozycji wobec tego, zrobię wszystko, czego ode mnie oczekujesz. Mam tę dyspozycję, jestem do tego gotów, ponieważ Ci ufam i Ci wierzę. Właśnie wierzę, to znaczy, że Ci ufam, bo chcesz dla mnie jak najlepiej. Myśli moje nie są myślami moimi, myśli moje nie są myślami waszymi i drogi moje nie są drogami waszymi, mówi Pan w 55 rozdziale Izajasza. Bowiem jak niebo góruje nad ziemią, tak myśli moje nad myślami waszymi i drogi moje nad drogami waszymi. I na koniec przyniosłem to, co czytałem już na Lectio Divina, A mianowicie to jest książka pod tytułem In sinu Jesu, to znaczy w łonie Jezusa. To jest zapis lokucji opata benedyktyńskiego irlandzkiego. Ona bardziej przeznaczona jest do kapłanów, z taką ogromną zachętą i do adoracji Najświętszego Sakramentu. Ale przeczytam ten fragment, który czytałem na Lectio Divina, ponieważ on może być przydatny. Chodzi o to, ja go w skrócie przedstawię, mianowicie chodzi o to, że Pan Jezus mówi tak, żeby nie przychodzić na modlitwę z gotowymi rozwiązaniami, ze swoimi scenariuszami. Na tym właśnie to polega, że jak ja mam swój scenariusz i próbuję przepchnąć, to nie mam tej uległości świętego Jana Chrzciciela. Czytam tekst. Pan Jezus mówi do niego tak. Nie przychodź do mnie z gotowymi rozwiązaniami. Przychodź do mnie z twoimi problemami i pozwalaj mi je rozwiązywać. Nie potrzebuję twoich rozwiązań. Ty, gdy przynosisz mi swoje problemy, cierpienia, pytania i potrzeby, oddajesz mi chwałę przez twoje zaufanie mojej miłości wobec ciebie. To jest to zaufanie, bo ktoś jest większy, kto mnie prowadzi, komu ja ufam, że on chce dla mnie jak najlepiej. Przychodź do mnie z twoimi pytaniami, problemami, lękami, a ja się nimi zajmę. To, co mówi Dolindo, Jezu, Ty się tym zajmij. Dla mnie ciemność nie jest ciemna, a noc jak dzień zajaśnieje. Nie ma takiej sytuacji, ani takich wielkich cierpień, których nie mógłbym uczynić lekkim brzemieniem, a nawet jeśli jest taka moja wola, zdjąć zupełnie ich ciężar z tych, którzy są nimi miażdżeni. Módl się z ufnością i z zawierzeniem, nie zaś z ukrytym pragnieniem, by wymusić u mnie to, co sobie zamierzyłeś. Muszę wam powiedzieć, że jak sobie to przeczytałem w czasie adoracji, to czytam codziennie, to przypomniałem sobie taką intencję, którą kiedyś miałem. Konkretne rozwiązanie. Chodziło mi o... <clears throat> Tam, że chciałem coś tam uklepać. No i się modliłem, to się tak tego, i stało się tak, że to się nie stało. I byłem taki zły, byłem tak sfrustrowany, miałem taką nerwę, że po prostu aż dygotałem. A później sobie uświadomiłem, że najprawdopodobniej Pan Bóg chyba ma inne rozwiązanie. Jeszcze tego nie przeczytałem. I to jak to przeczytałem, to natychmiast przypomniałem o tamtą sprawę i zmieniłem intencję. Modlę się w tej intencji, tylko bez już konkretnych rozwiązań. Zostawiam ci to, zrób z tym, co uważasz. Na tym to polega, że ja wiem, że On jest większy ode mnie. Ulegam, polegam na Nim i ulegam Mu. Daję się prowadzić, tak jak to zrobił Abraham. I jak to zrobił Jan Chrzciciel. Jeszcze raz przeczytam ten fragment.
Ustąp teraz, bo tak się godzi nam wypełnić wszystko, co sprawiedliwe. Wtedy mu ustąpił. Tylko, wiecie, no, <laughs> wic polega na tym, że albo ten Pan Bóg jest, albo go nie ma. Albo On rzeczywiście mnie stworzył, mnie zbawił, albo nie. No i tu jest zagwozdka, cały czas się będziemy rozbijać o tę sytuację. I miejcie tego świadomość, że dziś twoja wiara dziś jest taka, ale jutra będzie inna, bo to jest dynamiczne doświadczenie. W związku z czym to nie jest tak, że dzisiaj będzie tak jak jutro i pojutrze i tak dalej. To się będzie zmieniało, a będzie zmieniało się na lepsze w zależności od współpracy z łaską, czyli modlitwy, spotkania, czasu poświęconego Jemu i wzmocnienia sakramentem i Słowem Bożym. I temu właśnie służy msza święta. Bo jest Słowo Boże, jest Eucharystia, którą mogę się wzmocnić, żeby mieć siły na jutro. Amen.